Hej, z tej strony znowu ja i to jest druga część, którą nagrywam no dzisiaj, a dzisiaj jest 24, ale wy to pewnie będziecie oglądać. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 no wcale nie nagrywam. <laughs> A wy to będziecie widzieć 24, nie, tak, 4, 5, 25 będziecie to widzieć. Dobra, już no odezwij się. Miałby tak pięknie nagrywać bez ciebie.
O wszystkim!
<laughs> No nie.
Że nagrywasz. Tak, no to tak.
Nie wnikałem. Dobra. I to jest właśnie druga część. No. <laughs> I skończyliśmy na robieniu zadanek tutaj, w tej aktualizacji. Możemy w sumie je znowu kontynuujmy. No nie, no czemu muszę... Lagi. Lag mózgu. Tak jak mówiłam, mega mi się podoba ten wystrój, tymi lampionami, to jest takie piękne. Dobra.
Dobra, ja jadę do kraju robić tam nie.
Dać. I przypominam, koniecznie powiedzcie, jakiego konia mam pierwszego kupić.
Nowe.
Na tym koncie są wszystkie konie dozwolone, bo jak widzicie jest 20 level. Więc no, ma to być może Clydesdale, może jakiś Island, Fryz. Piszcie i piszcie, jakie maści i w ogóle. No i zobaczymy, jakich głosów będzie najwięcej, albo co mi najbardziej przypadnie do gustu. O tym koncie tak jakby będziecie decydować wy, ale to się jeszcze zobaczy. Na tym razem kontynuujmy.
Ej, ej, ej.
Cicho, ja tutaj muszę czytać. Przygotowałem moje niezapomniane letnie...
Ale mi chodzi o konia, mi chodzi o konia.
Co?
Clydesdale jest apki też, słaby.
Clydesdale z apki. Właśnie, mogą być to też konie z apki. W apce jest Clydesdale, Hanower, Luzytany. Jak coś, to jak ktoś nie wie, że jest w ogóle taka apka, to się nazywa StarStable Horses, czyli inaczej Horses. Jest tam taki brązowy źrebak chyba na niebieskim tle, o ile pamiętam dobrze. I kontynuujmy. O Boże, te zadanka. Przygotowałem moje niezapomniane letni napój. Jest fantastyczny, unikalny i jedyny.
Zadanie.
Trzymaj, musimy spróbować. Zmiksowałem wodorosty, tak, tak, tak. Zaraz nam znowu czas nie wystarczy i będzie trzecia część. Nie no, wolę nie, więc pominę to.
Spróbuj napoju Tima. Dobrze, jak sobie życzysz. Spróbuj twojego <laughs> na pewno bardzo dobrego eliksiru. To.
Niedobre!
Boże, biedna postaci. Nie, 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 nie dobre, nie dobre.
Niedobre.
<laughs> Nie, naprawdę nie. Właśnie tutaj muszę sobie włączyć dźwięk. Bo nie mam tutaj, nie mam za dużo dźwięku włączonego, więc może nie być tak dobrze tego słychać.
Jest.
Na maksa wezmę. Dobrze.
Auć.
Dobre, dobre, nie? No tak, tak, na pewno jest dobre, no na pewno. Boże, po pierwsze pozdrawiam was wszystkich. Po drugie idziemy dalej. Nie chcesz już nic do picia? Spoko, ale muszę powiedzieć, że jestem trochę zaskoczony. Zaskoczony. No ale słuchaj, trzy kropki nienawiści. <laughs> Jeśli nie chcesz mojego odlotowego napoju, to może zachęcisz... Zachęcisz. Zechcesz mi trochę pomóc. Mamy przy wejściu przyznę, którą muszę dostarczyć do Fort Pinta, ale kierowca nie chce jechać z nią przez strachę. Zmienia, pomożesz. Super, ever. Czy ja sobie mówiłam? A czemu by nie? <laughs> Czemu nie? Nowa przygoda. I będę tak powtarzać, że każdy koń jest dozwolony. Nie ma żadnego, którego ma nie być albo coś po prostu. No, jakiego konia ma być? Może ma być to jakiś nowy Jorvik. Teraz dodali, czy jednak jakiś, no inny koń. Pamiętaj, tego nie zapomnijcie, żeby napisać maści, bo ja potem nie będę wiedziała, jakie maści wziąć. No chyba, że o maściach mam decydować ja. <laughs> Gdzie jest ta skrzynka? Tak to jest, gdy się nie patrzy.
O kurde, o kurde.
Czy ja chyba tutaj mam większy problem? A tutaj, dobra, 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 dobra.
Za mną łazi.
Odbierz zamówienie Tima Fort. Aha, z Fort. Nic tutaj się nie wydarzyło właśnie.
Flotar za mną łazi.
Jej. Nie, <laughs> czemu mi to robisz, koniu?
Ej, mam nowe zwierzątko domowe.
No. A właśnie, jak was to ciekawi, czemu mam tyle sprzętu i taki poziom postaci nie mam żadnego konia, to dlatego, że miałam na tym koncie włamy, ale spokojnie, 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 już mam nadzieję, że włamów nie będzie, więc przeżyjemy. Mam nadzieję. Najwyżej będziemy zbierać tak na konie i będę miała to gdzieś. <laughs> Ale bardzo fajne. Mi się tak czy siak, to było moją pierwsze konto i mi się mega podoba. Ale właśnie wtedy zrezygnowałam z niego i poszłam na line i inne konta, ale cicho. Ale zamówienie jest gdzieś tutaj, tak? Tak. Błagam, nie laguj, nie laguj, nie laguj. Nie laguj, nie laguj, nie laguj, nie laguj, nie laguj, nie, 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 nie.
Mango. Przy okazji będę tutaj coś chrupać, więc, bo mam taką siostrę, która mnie zmusiła XD.
Do jednej krowy, automatycznie dwa.
Mhm. Nie, nie, tak wolno biegać nie będziemy. Od razu lepiej. Już nie? Ja w ogóle to wow, mam... To będzie w sumie... Mam 3 filmy na moim kanale. I jest pod moim pierwszym jest 11 lajków, pod drugim jest 8 i pod tak jakby pierwszym, ale nie pierwszym, albo trzecim, nie wiem jak to nazwać, jest 6, więc bardzo, bardzo za to dziękuję. 17 subskrypcji, też bardzo wam dziękuję, jesteście wspaniali. Tak. A właśnie, i nie nagrywam tej aktualizacji z odnowienia plaży i mi się mega podoba. Przepraszam, to moja siostra. Ja jej nie znam. Ja mojej siostry nie znam, naprawdę nie znam jej, nie znam.
Hey.
Super, znalazłaś je. Sandra. Cool koleś. Dobra, bo tego drugi raz nie będę mogła nagrywać. Ja nie jestem kolesiem, powtarzam to po raz drugi. A tak. Teraz zaczniemy budowę miejsca na taniec. Tak. Mhm. Trochę. No, jak mi się nie chce, to muszę to robić. No tak. No to się zebrałam ten młotek. Montujesz, ale kotów się nie montuje się filmy. Dobrze, nie wnikam.
Właśnie, może mam kupić jakiegoś Achałteka. No dobra, <laughs> jak chcecie, to wy o tym decydujecie. I potem zobaczę, na jakiego konia będzie najwięcej głosów. No, halo, błagam, młotek, to jest to nie tak. A śrubokręt. Przerywa ci.
Aha.
Uuu, laptop StarStable. Jak spieszy coś. Śrubokręt? Nie? Czyli młotek. Też nie? Oh, baby, bless me, no my business. Ciekawe się, ile to nagrywam, więc zaraz to pewnie sprawdzę. Znając mnie. Mi zawsze zależy na czasie. I przepraszam, że to przeklikuję i w ogóle, no ale nic na to nie poradzę. Że po prostu mamy ograniczenia z czasem. Nie wiem, czy dzisiaj skończę. Aż spróbuj letniego drinka Tima. Dobra, zobaczmy teraz, tylko może podgłośnię muzyczkę. No, czekaj. Boże, ale mi myszka świruje. No muzyko! No w końcu była. Dobra, przy okazji sprawdzę, ile nagrywamy. 10 minut, prawie 11. Mało czasu. No serio, błagam was ludzie, nie róbcie tego, pijesz. Fajnie, że piję. Dobre było? No bardzo, nie? Dobra, spoko, koleś, spoko. Dobra, jak coś, to ja te zadanka robiłam, więc przepraszam, że tak przeklnę. Mam już, no już mam tyle kont, że czytam je po raz setny, więc z drugiej strony, no bo tak dobrze, gdy można było tutaj przejeżdżać koniem. Mam po prostu tego dość, że czytam ciągle to samo. No, ale u was to jest pierwszy raz. No, niestety. Jeszcze mi ścina, nie wiem, czy zdążę, bo przypadkiem nie będzie trzeciej części. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem, ile te zadanka mogą trwać.
Są długie. To ci powiem.
Mhm. A no, przecinać tą całą drogę jednak nie chcę. Bo muszę tak ciągle po to latać, czy przyciąć, czy nie przyciąć, czy przyciąć. No nawet mi to było bardziej rozsądne.
Tak, coś tam tutaj było do Tak, spoko, odbierz składniki od dla Tima. Tak, chyba tak jednak zrobię, bo mamy ograniczone z czasem. Więc tak, do zaraz. I witam Was z powrotem. <laughs> Zacznijmy. Strawberry, please, dziękuję Ci, spoko. Koleś jesteś... A nie jestem koleś! Dobra, nieważne. Podaj składniki następnego. Dobrze, jak sobie życzysz. Też muszę zejść z konia. Dobrze, składniki, trzymaj składniki. Ale czemu ja to... Dobra, nie wnikam, nie wnikam, naprawdę, ja nie wnikam. Składniki. Okej. Dobra. O nie, nienawidzę tego. Wreszcie koloru. Włóż do szklanki. Shakera, przepraszam. O, żyję. Dawaj. <laughs> Jak nienawidzę takich zadanek. Bo marnujesz mi czas. Albo tak fajnie, bo ludzi nie było. No, już nie było już, dobrze. Ja w sumie to też tak trochę, więc jak już to porozdaję, to was wrócę, bo ograniczone aż czasem dość duże. Hej, ogólnie to stało się coś złego, bo no nie nagrało mi, no. Właśnie zorientowałam się teraz, bo chciałam to zobaczyć, ile ogólnie już nagrywam, tak patrzę, że tylko 14 minut i tak jak, że jakim cudem. I zobaczyłam, że jest to wyłączone, więc nieciekawie. Więc no ale zobaczymy, może tylko zrobimy to. Zadanie jak jeszcze zostało. Choć powiem ci, dobra. O, dobra. Więc dobra, niech będzie, że tylko to zobaczycie teraz. Naprawdę mi jest przykro, bo chciałam te zadanka zrobić z wami. No cóż.
Miałam dużo ubawu, więc no troszkę mi smutno. Troszkę bardzo. Chciałam to zrobić z wami. No dobra, przechodzimy tor. Ten sam tor co zawsze. O właśnie, do wyścigów nie jest za dobry, bo boję się, że mi zaraz tutaj zetnie coś. Tego nie przejdę. No naprawdę, jak mi się to mogło... <laughs> Teraz ja mam to robić. Ale no nie, ja teraz będę tak wariować, że czemu mi się to nie nagrała. No jednak tych zadań jednak nie mam jak cofnąć. No dobra, chociaż na tor się załapaliśmy. Nie wiem, czy ja bym sobie tego nie wybaczyła, gdybyśmy się nawet na tor nie załapali. Wy się, gdybyście się na tor nie załapali, to by było straszne.
Kilka przypomnij mi
Dobra. Super. Mamy tak jak wydanie mojego prestiżowego imienia. Ale super, jeszcze ścinanie. Nie pytajcie, co mam się przypomnieć. Nieważne. Dajmy na to, że tego nie było. Dajmy na to, że to był jakiś lag. Nie, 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 nie. O Boże, jak dobrze. O. Ja tego od nowa nie chcę. Błagam. Weź, kurczę, dobra robota, jej. Błagam szybciej, bo zaraz mi tutaj... Nie wiem, ile trwa ten film. Co wytrwa? Czemu? No 16 minut. O, dobra, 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 szybko, szybko, szybko. Aj, szybciej. Błagam, szybciej. No koniec zadanko, nie wiem, czy je zrobimy. To jest dzięki wesołym. Uuu, porozmawiaj z teamem. Dobra, jakaś sukieneczka. O, skończyliśmy zadanka. Pokażę wam tylko jeszcze, jaką sukienkę dostaliśmy. Ta sukienka. To jest ta ze sklepu, dobrze, że jej nie kupowaliśmy. No dobra. Na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego. I cześć. Trwało to się ile? 17 minut, zaraz będzie 18, więc wtedy zatrzymam. 55, 56, 57, 58, 59 i 18.